Cześć, jestem Matti, jestem tu z Anią. Ania jest zoofizjoterapeutką.
Nazywam się Ania, tak jak już mówiłeś. Prywatnie jestem mamą dwóch futrzaków, to jest Hani. Nie wiem, czy tego rudego tam widać. I co, jestem rzeczywiście z zawodu zoofizjoterapeutą zwierząt, ale jestem też trenerem w szkole krakowskiej Balance Dog.
Chciałem z Anią porozmawiać na temat tego, w jaki sposób problemy zdrowotne mogą wpływać na zachowania psów, na jakieś problemy behawioralne. Generalnie jest tak, że jak nas boli głowa, no to jesteśmy zdenerwowani i to też przekłada się dokładnie tak samo na psy, prawda?
Bardzo, bardzo podobnie z tym, że jest tutaj bardzo duża różnica, bo jak nas coś boli albo źle się czujemy, to jesteśmy w prosty sposób w stanie to powiedzieć i to zakomunikować. Gorzej jest z psami. One niestety nie są w stanie nam powiedzieć, że ich boli, co ich boli, albo że się źle czują. I to też rodzi pewne problemy i nasila też pewne właśnie behawioralne problemy.
Mhm. No my z Bibikiem mieliśmy tak, że jak on do mnie trafił, no to był zachudzony, miał problemy ze skórą, gryzł tak naprawdę na każdy dotyk. I potem też dzięki temu, że dowiedziałem się o tym, że te problemy takie zdrowotne mogą odbijać się na zachowaniu, też zajęliśmy się tym, żeby te problemy zdrowotne rozładować. I to był bardzo duży krok też w naszej rekonwalescencji. Dobrze?
<laughs> Tak.
Tak.
I też budowaniu zaufania i pracy nad tym. No tutaj była trudniejsza sytuacja, prawda?
Mhm.
Bo mieliśmy psa z adopcji o nieznanej i prawdopodobnie dość trudnej <laughs> przeszłości, więc tutaj nakładało nam się wiele rzeczy i też trzeba było równolegle budować to zaufanie, ale też robić pewne medyczne zabiegi, które też mu miały pomóc.
<laughs> Tak. Mhm. Mhm.
Ale to jest o tyle trudno, że jeszcze tego zaufania z psem nie mamy. Jeżeli mamy nasze psy, z którymi żyjemy już od jakiegoś czasu, tutaj jest o tyle łatwiej, że te psy mają do nas już to zaufanie i dużo rzeczy, na dużo więcej rzeczy nam też mogą pozwolić.
Mhm. Mogą pozwolić, nie? Znaczy mówię, że jeśli mamy psa, do którego już mamy zaufanie, to kiedy nagle zauważamy jakąś dziwną zmianę w zachowaniu, to to powinien być dla nas jakiś sygnał do tego, że powinniśmy zbadać psa, tak?
Tak, jak najbardziej. No ja znam bardzo wiele ciekawych historii. Kojarzę psa, który w momencie, kiedy doznał pewnej kontuzji i miał problemy z bodajże z jakimiś ścięgnami czy coś w tym stylu.
Mhm.
I akurat ten problem był dość ostry, rzeczywiście ta łapa gdzieś go zaczynała boleć i mu dokuczać, to zaczynał być bardziej agresywny w stosunku do innych psów.
Mhm.
Zaczynał je odstraszać, zaczynał być do nich, można potocznie powiedzieć, wredny.
No okej.
<laughs> I to się wiązało stricte z tym, że miał ten dyskomfort i że go coś w tym momencie bolało.
Tak. Podejrzewam, że też właściciele na początku nie pomyśleli o tym, że to może być właśnie jakiś problem zdrowotny. Łatwo jest przegapić to, że może coś boleć. Tak? Bardzo wiele psów w ogóle w żaden inny sposób nie pokazuje tego, że coś je boli, prawda?
I te zmiany w zachowaniu mogą być naprawdę drobne.
I jak...
To może być to, że nasz pies na przykład mniej chętnie się z nami wita po przyjściu do domu.
Mhm.
To może być to, że unika jakiegoś ruchu, typu wskakiwanie na łóżko.
Okej.
Więc tutaj rzeczywiście musimy naszego psa obserwować, żeby dostrzec te <laughs> małe zmiany.
Mhm. Dobra, bo to jest niesamowicie ciekawe, nie? Że psy są twarde i tak naprawdę po sobie nie pokażą niby, ale kiedy zobaczymy jakieś takie zmiany w zachowaniu, że nasz pies nagle zaczyna, nie wiem, dużo więcej warczeć, szczekać czy odstraszać, to powinien być dla nas bardzo mocny sygnał do tego, że należy takiego psa przebadać, nie?
Może też ukierunkujmy tutaj,
Mhm.
poukładajmy trochę, bo mamy różnego rodzaju zachowania. I zachowania, które nam się mogą nasilać przy problemach zdrowotnych, to są najczęściej zachowania agresywne i zachowania lękowe.
Mhm.
Czyli taki pies może być dużo bardziej wrażliwy na dźwięki, może zacząć się dużo bardziej bać na przykład ruchu drogowego, albo być dużo bardziej reaktywny na inne psy.
Okej.
Ale na przykład też może zacząć unikać naszego dotyku. Jeżeli na przykład mamy problem z bólem na przykład w danym miejscu w kręgosłupie i zazwyczaj nasz pies daje się głaskać, chce się głaskać, a nagle pokazuje nam, zaczyna warczyć czy kłapać zębami, jak głaszczemy na przykład tylne plecy, tylną część pleców, może być to znak, że mamy problem właśnie z plecami.
Mhm.
Więc tak naprawdę szereg różnych takich behawioralnych zmian może zajść, w zależności od tego tak naprawdę z jakim problemem tutaj mamy do czynienia w danym momencie.
Mhm.
I zawsze warto zacząć od takiego ogólnego badania. Ważne, żeby to była zmiana nagła, prawda? To jest coś, co się nagle zmienia.
Tak. Czyli coś było, a czegoś nie było i nagle się pojawiło.
Dokładnie.
Czyli jeśli nasz pies nie ma jakichś takich problemów, nie wiem, z agresją, czy z tym, że nagle stał się, że był niedotykalski i nagle tak się staje, to powinniśmy w pierwszej kolejności skonsultować się z weterynarzem, tak?
Dokładnie. Jeżeli wcześniej miał, też warto zbadać, bo może nie wiedzieliśmy o jakimś podłożu wcześniej i...
Mhm. No tak, no bo w sumie ta nasza terapia z Bibikiem też na tym polegała, nie?
Dokładnie.
Czy z Emi też bywa tak, że ona ma problem gdzieś tam, gdzie właściwie ona ma problem?
<laughs> Tak, z mięśniem.
W biodrze, tak? Powiedzmy.
Ona ma problem mięśniowy.
Tak, z mięśniem. Problem z mięśniem i kiedy ten problem czasem się pojawia, jest mocniej, występuje czasem słabiej i wtedy Emi na przykład pokazuje dużo większy lęk, nie wiem, boi się muchy, na którą kiedyś tam nakrzyczeliśmy, jak była mucha, żeby jej nie zjadła, czy tam osa i teraz jest to dla niej jakiś tam większy problem, więc też możemy to widzieć w ten sposób, że kiedy ona ma większe te problemy lękowe, to widać, że coś tam zaczyna się też dziać z tą jej nogą.
Jak najbardziej. Ja tu jeszcze bym chciała wspomnieć jedną rzecz, bo bardzo dużo mówimy o problemach bólowych,
Chłopak. Mhm.
a tak naprawdę też bardzo ważne są problemy hormonalne. I na przykład takim częstym problemem, który gdzieś tam może właśnie powodować różne zmiany behawioralne, włącznie z tym, że nasz pies może mieć coś w rodzaju depresji, być bardziej markotny, nie być taki aktywny jak zazwyczaj, to jest niedoczynność tarczycy i problemy z tarczycą.
Okej. Mhm.
I to też jest ważne, żeby gdzieś przy tego typu zmianach w zachowaniu naszego psa pamiętać o hormonach i pamiętać o tym, że warto sprawdzić tą tarczycę na wszelki wypadek.
Okej. Mhm.
Bo jeżeli tu jest problem, to zaczniemy działać po prostu odpowiednią terapią, pies dostanie leki i to się może bardzo, bardzo poprawić.
Mhm. Okej, bo też kolejną ważną rzeczą jest to, że swąd, czyli jeśli coś psa swędzi, jest też odbierane jako ból, prawda? Bardzo tak można to porównać.
Myślę, że jest bardzo nieprzyjemny dla psa tak czy siak i nieraz może być na granicy bólu.
Tak, tak. I też na przykład tak, właśnie wiem, że jeśli pies ma jakieś problemy z uczuleniem, czy na przykład ma pchły, czy pogryzą go komary, także wtedy może zacząć okazywać agresję, czy być nadpobudliwy, reaktywny, tak? To cudowne słowo reaktywny, tak?
Tak, cudowne słowo. Co ono znaczy tak naprawdę?
Nie wiadomo, ale po prostu pies może nam szaleć, nie wiemy dlaczego, a tak naprawdę może to być problem.
Dokładnie, być bardziej pobudzony i być bardziej wrażliwy na różne bodźce, które się nam dookoła nas pojawiają.
Tak. Mhm.
<laughs> Jeszcze można by było wspomnieć o atakach epileptycznych.
Tej pory.
Epilepsja to jest choroba neurologiczna o idiopatycznym podłożu, mądre słowo, czyli ogólnie nie wiemy, jakie jest podłoże epilepsji i...
Mhm. Mhm. Buka zostaw.
Myszka. Nie wiemy, jakie jest podłoże epilepsji i ogólnie rzecz biorąc u psów najczęściej tą chorobę rozpoznajemy poprzez to, że wykluczamy wszystkie inne. Poprzez to, że badamy naszego psa i wykluczamy wszystkie inne. Ataki epileptyczne mogą być różne.
Mhm.
Może być to, nasz pies zaczyna mieć drgawki, traci przytomność i taka typowy...
No, czyli taka zwykła, typowy dla przeciętnego człowieka atak epilepsji.
Dokładnie. Ale podczas ataków epileptycznych, albo wręcz nawet czasem zdarzają się ataki epileptyczne, gdzie pies jakby podświadomie reaguje agresywnie na otoczenie.
Mhm.
I wtedy mamy psa, który może nam, nie wiem, rzucić się na krzesło, rzucić się na nas, jak będziemy w pobliżu.
Okej. Mhm.
W momencie...
Okej, czy to jest takie Taki atak znikąd zupełnie, tak.
To jest zupełnie nieświadomy. On w ogóle, dla niego to jest coś zupełnie, zupełnie nieświadomego.
Mhm. No.
To się dzieje jakby poza jego świadomością.
Mhm.
On w tym momencie jest w ataku epileptycznym, więc jeżeli mamy bardzo dziwne problemy u psa z agresją, gdzie nie jesteśmy w stanie znaleźć żadnego podłoża, czyli nie kojarzymy to na przykład z naszym wejściem do domu, z bronieniem zasobów, czyli nie jesteśmy w stanie tego powiązać w żaden sposób.
Mhm. Mhm. Te ataki są w bardzo różnych sytuacjach zupełnie ze sobą niepowiązanych.
Tak.
To jest takie coś, co można...
Albo jakiś trigger jest taki zupełnie, trigger, czyli znowu ten bodziec, jest zupełnie, może tyle, że nie niepowtarzalny.
Mhm. Mhm.
Te ataki też są wywoływane w różnych momentach. Takim wyzwalaczem może być na przykład odpowiedni błysk świateł, może być jakiś większy dźwięk, albo bardzo stresowa sytuacja, więc to też jest coś, co nam nasila te ataki.
Mhm. No tak. No tak. Mhm. Nasza Milo, nasza sunia, której już niestety nie mamy, ona miała ataki epileptyczne.
Wulko też chce. No.
Takie standardowe w sensie że miała drgawki i gdzieś tam nam się potem zasypiała. I mam wrażenie, że u niej miało to podłoże właśnie emocjonalne. Kiedy miała dużo, dużo emocji w ciągu dnia, to potem dostawała takiego ataku.
Mhm. To bardzo nasila właśnie przy epilepsji.
Tak. Tak, ale tak. A inną rzeczą a propos epilepsji jest też to, że ataki epileptyczne mogą też polegać na tym, że pies nam się wyłącza na chwilę. W ogóle nie reaguje przez chwilę, no i potem do siebie wraca, nie?
Tak. Dokładnie. I później wraca. Mhm.
Czyli to też na to należy zwrócić uwagę. Czyli no generalnie jeśli bardzo, bardzo dziwne zachowanie, nie?
Takie bardzo dziwne zachowanie.
Pies nagle nam się zawiesza i nie wiem, czy Misia też tego nie miała, bo tak naprawdę za czasów Misi jeszcze nie mieliśmy praktycznie żadnej wiedzy, ale też miała takie momenty, kiedy nam się zawieszała, więc podejrzewam, że mogły te ataki tam gdzieś też występować.
Mhm. Mm. No. Jak najbardziej. No, ważne jest to, że mając gdzieś tam psa z takimi bardzo dziwnymi zachowaniami, wziąć pod uwagę, że to może być to i zacząć psa po prostu badać.
Mhm. Tak, tak,
Wybrać się do neurologa, opowiedzieć, jak te zachowania wyglądają i zacząć diagnostykę.
tak.
A taki dokładnie.
Idźcie do lekarza, a nie szukajcie rozwiązania w internecie, bo w internecie możecie znaleźć to rozwiązanie, ale w żaden sposób go nie potwierdzicie.
<laughs> W internetach. <laughs> Dokładnie.
<laughs> Więc...
Tak czy siak trzeba będzie przebrnąć całą ścieżkę diagnostyczną.
Mhm. Tak.
A w tym momencie też mamy coraz lepsze leki i naprawdę nieraz tym psom udaje się wieść jeszcze dość długie i komfortowe życie, więc naprawdę warto.
Mhm. Tak. No, nasza misia z epilepsją na przykład od pierwszego ataku do ostatniego minęło jakieś 7-8 lat, więc no tylko, że te ataki rzeczywiście tam najpierw występowały tam trochę częściej, potem coraz rzadziej, potem przyszedł drugi pies, który bardzo jej pomógł, więc to też i to ewidentnie było jakieś podłoże emocjonalne, ale no trzeba psy diagnozować i możemy im pomóc.
Mhm. <laughs> Dokładnie tak.
No dobra, myślę, że to był szybki, szybki odcinek,
Więc... <laughs> Ale taki treściwy.
ale bardzo treściwy, tak.
<laughs> Dokładnie.
Więc pamiętajcie generalnie, że kiedy coś dzieje się nie tak, wasz pies zachowuje się inaczej, czy okazuje agresję, to nie znaczy od razu, że trzeba, nie wiem, walczyć z tą agresją, tylko może po prostu coś mu się dziać i to jest bardzo ważny sygnał do tego, że należy go zdiagnozować.
Znaczy, tak czy siak, diagnozować i zacząć terapię.
Tak.
Nawet jeżeli nie jest chory fizycznie i z tym nie ma problemów, to należy się udać do specjalisty związanego z pracą behawioralną i zacząć pracować nad tym tematem.
Mhm.
Nie zostawiać go samego sobie.
Jak wam się podobało, to dajcie łapkę w górę, zostawcie suba, <laughs> będzie więcej takich materiałów. Na pewno będzie dużo wywiadów, na pewno będzie dużo informacji. No i do zobaczenia w kolejnym odcinku.
Polecam i zapraszam. <laughs>
A jeszcze zapraszam Was do Ani na jej Facebooka, Instagrama.
Tak.
Dam linka w opisie.
Super. Dzięki wielkie.
Fizjobalans, tak?
Tak, zoofizjobalans.
Zoofizjobalans. Okej.
<laughs> To do zobaczenia.
<laughs> Dobra, do zobaczenia.